Witam serdecznie tych wszystkich, którzy zabłądzili na mój kanał i oglądają moje filmiki. Dzisiaj mam taki jeden krótki filmik na temat układu hamulcowego. Tak nawet zastanawiałem się, czy nie nazwać go jakieś Archiwum X, ponieważ nie znam jakby rozwiązania tutaj tematu, który przedstawię. Ale jak widzicie, to jest hamulec tylny. Może nie widzicie, ale mówię wam, że to jest hamulec tylny w Mercedesie. Zresztą pierwsze moje zaskoczenie, bo pierwszy raz robię to auto, jest wielkość zacisku z tyłu. Ten zacisk jest po prostu <laughs> dla mnie jak od go-karta. Zmierzyłem go, on ma średnicę tłoczka ma 30 mm, co jest po prostu dla mnie zaskoczeniem. Najmniejsze, jakie widziałem, to były po 36 zaciski takie w tych małych volkswagenowskich autach. No a tu jest 30. No ale dobra, to jest jedna kwestia. Jak widzicie, to są szczęki, czyli to jest ten hamulec tarczowo-bębnowy, szczęki są na ręcznym. I co tu jest ciekawego, aczkolwiek może nie ciekawego, no dziwnego, nazwę to tak. Zdjęte tu są tarczo-bębny. Jakiejś tragedii nie ma, chociaż tutaj ta korozja i tak ze względu na tą korozję zostanie to wymienione, ale co się stało? To się stało to, że o właśnie odpadła okładzina z klocka hamulcowego. No i to jest właśnie bardzo ciekawe, dlaczego to odpadło. I widać tutaj, może znajdę na tym, nie wiem, czy to będzie widać dobrze na kamerze, ale widać, że on tutaj jest też odparzony i ten by też za chwilę odpadł. No i pierwsza moja myśl, jakieś tandetne klocki były założone, bo niby są jeszcze grube, więc to nie jest kwestia tego, że są zużyte. Przeciążane temperaturowo też nie były, bo to jest taki dziadkowóz. Tam to ma ledwo tam 130 koni i tak dalej w automacie, więc tu szału nie ma. No ale co mnie zaskoczyło? Zaskoczyło mnie to logo. Znaczy, że są to jakieś oryginały. No i to się odparza. I teraz przyznam się szczerze, że nie wiem, czemu to odparzyło się, odpadło. I nie powiem wam, bo mówię, pierwsza myśl była, że to jest jakaś tandeta. No ale nie wiem. Jak macie jakieś pomysły albo swoje doświadczenia, to chętnie bym się dowiedział, co tutaj było. Ja oczywiście tu założę jakieś też porządne klocki firmowe, że się tak wyrażę, bo nie zakładam shitu. Zazwyczaj kupuję jakichś lepszych marek te rzeczy, bo oszczędność jest niewielka, a przynajmniej jest pewność. Chociaż pewność jak pewność, jak tu widzicie, też nie wiadomo, co się stało.
No i to taki krótki materiał z ciekawą rzeczą, a może się ja też od Was czegoś dowiem, jak to wygląda. Ktoś może miał jakieś podobne sytuacje, dlaczego tak się może dziać, bo nie wiem. Dobra, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.